Hej, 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 cześć, cześć, wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Tomb Raidera. Tutaj mamy wajchę, której no w poprzednim odcinku niestety nie zauważyłem. A tutaj sobie musimy ściągnąć też pistolety przy okazji, bo tutaj właśnie te oto dwa e, denerwujące w sumie stworzenia, jakby nie patrzeć. No przestań strzelać tego martwego! A pierdziele, jak ona jest głupia. Po prostu... Nie, no, ja jeszcze tutaj mam zapisane ostatnio, nie, tragedia. Strzelała w martwego gada i zadowolona z siebie, no bo po co strzelać e, w to, co nas nawala, skoro możemy strzelać w to, co po prostu e, już i tak było martwe. No cholipcia, no dziewczyno, pomyślałabyś raz na jakiś czas. Hmm, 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 hmm. Sekretów cztery na pięć, oczywiście to już widzieliśmy, to tam bez związku w sumie. Ale my tymczasem musimy z tą wajchą zrobić a porządeczek, porządunio. Zapiszę sobie tutaj od razu e, grę, ponieważ no, no życie zaraz gdzieś tam znowu ono odwali nam coś i tyle będzie z naszej gry. Ciach. Panowie gadowie, do mnie. Nawalaj. W... Dobra, jeden zdych. Dalej chciałem nawalać tego zdechłego gada, no ale teraz już jest wszystko ok. Kurde, przyjmują na siebie dużo ołowiu, szczerze powiedziawszy, te gady. No ale dobra, yy, my tymczasem udamy się... To jest jakaś yy, rozstaje trzech dróg, jakiejś tam prawdy, czegoś tam, nie pamiętam jak się to nazywało. W każdym bądź razie yy, idziemy właśnie tutaj i ciągniemy za tą wajchę. Mm, hmm, hmm.
Teraz dalej. Okej, ta wajcha nam tutaj podziałała bardzo dobrze. E, idziemy właśnie tędy, znaczy to jest moje tylko przypuszczenie, bo ja tego tam dokładnie nie pamiętam na sto procent, czy to było tak zrobione, czy inaczej. Aczkolwiek, no wygląda mi na to, że... że, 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 że... Poszedłem w jakieś tutaj tajemne miejsce, tak? Czy co to jest? Bo już nie wiem. Ja tu tracę rachubę szybko. Strasznie szybko. I wspinaj się kobiecino, jeszcze tutaj jedno. I zobaczymy, gdzie prowadzi nas ta droga. A ta droga prowadzi nas na dół. Więc wolę sobie zapisać. Bo jak spadnę w jakieś kolce, to potem będzie niefajnie. Hop. Oj, coś się nam otworzyło. O. Dobra, gdzie my jesteśmy? Tutaj wygląda mi na... Aha, czyli inną stroną ponoć się dostaliśmy. E, tu nie doskoczymy. Dobra, wczytamy sobie grę od razu. Nie będziemy się... No, co ja zrobiłem? Co ja fucking zrobiłem? Zapisałem na tym, co już było. Ech. Głupota nie boli. No nie, jest do tego momentu. Uuu. Nie może być więcej takich faili. No po prostu nie może. Bigada. Dysko, dysko, dyko, dyskoteka. Bawimy się z dwoma dinozaurami. Fajnie wam, co? O, już zdechły. No się ładnie zwijają w sumie. Leżą takie martwe w kółeczku. Mówię, dlatego fajnie się zwijają. Dobra, to idziemy znowu na tą dróżkę. Z tego co widziałem, to chyba dobrze nam szło, tylko jakbym poszedł tą drugą drogą, nie wiem, gdzie bym się dostał, dlatego chciałbym to też sprawdzić. No i potem najwyżej uderzymy w dalszą drogę. Co ty robisz, Lara? Lecim, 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 bo nas północ zastanie, a nie o to chodzi, trzeba rozwiązać tą zagadkę. Bo to jest taka łamigłówka tutaj właściwie e, z tymi wojchami, bo widzieliście, że tam jest, tu była jedna, tu zaraz żeśmy gdzieś tam em, drugą w oddali już dostrzegli. Nie wiem, czy jeszcze nie ma jednej, ale e, pewności nie mam. Pewności nie mam, ale no, nie wygląda to na trudną zagadkę, więc Powinniśmy ją w miarę, w miarę przyzwoicie i szybko rozwiązać. W tym odcinku nawet jeszcze ja... Nie no, to, to akurat nie jest trudne w tym momencie, skoro nie w jednym odcinku. Save właśnie tutaj. No, no musi być save, no kurde, bez tego... Z tego zaraz głupi błąd jakiś znowu popełnię i... Tyle z tego będzie. Dobra, to teraz idziemy w tą stronę. I zobaczymy, gdzie to nas właściwie wyprowadziło. Zaraz, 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 zaraz. <gasps> To jest to pomieszczenie, w którym już byliśmy. Dobra, teraz zobaczmy, czy drugiej wajchy mm, nie ma gdzieś na przykład tutaj. Tylko nie jestem, nie jestem pewien, nie jestem przekonany, czy ta każda wajcha to po prostu jakbyśmy weszli do każdego wejścia osobno, to nas doprowadzi do kolejnych wajch, czy nie? Tu czegoś nie mamy. No i wygląda na to, że nic nie ma tutaj do ukrycia, że tak powiem. O, tu jest wajcha. O nie, spadło mi się. No, jeszcze panowie kolegowie przyszli. Oczywiście standard, standardzik. No, nie bij tego martwego. No, ty jakimś nekrofilem jesteś, czy co, Lara? Zleczymy się. Mhm. Dobra, tylko czy my tędy dziś przyjdziemy? Pytanie. Czy to się da zrobić? Yy, to chyba nie jest to, co powinniśmy yy, tutaj w tej chwili działać. Więc sobie wczytamy. Najpierw zróbmy jedno, potem tutaj najwyżej wrócimy. Będę się zastanawiał dalej, co tam robić. I skok na dół. I musimy teraz zrobić coś takiego. Mm, a może i nie. A może i nie. Musimy zobaczyć pewną rzecz. No wydaje mi się, że jest za daleko. Load. Na szczęście ostatni zapis jest tutaj u góry. Więc szybko wracamy do punktu wyjścia.
Więc najpierw to może wajchę pociągniemy, a dopiero później yy, zajmiemy się przeskokiem. I zrobimy to, mam nadzieję. No, Lara, to bym się ciężko kieruje. Jeden krok i już jesteś na połowie mapy dalej. Dobra, o, i teraz to powinno pomóc. Powinno, a nie, że pomoże. Skacz. O, dobrze. Uuu. I teraz tu trzeba doskoczyć jeszcze. To zapiszemy sobie. Hmm, no ja zaraz pewnie spadnę. No właśnie o tym mówiłem. Znam swoje możliwości i są naprawdę kiepskie. O, teraz za drugim razem dosyć prosto doskoczyłem. O, i mamy drugą wajchę. Czy drążek, jak wolicie, to sobie to nazywajcie. O, no może otwórz? Ech. No. I co się stało? Aha, to się przesunęło tutaj. O, i tu, tu się miało przesunąć. I teraz pewnie trzeba będzie tam doskoczyć. Żeby to zrobić. To... O, tutaj jest wejście, tak? Sobie wejdziemy i przesuniemy jeszcze raz tą dźwignię tu, tutaj. I powinniśmy doskoczyć do tej trzeciej dźwigni yy, naprzeciwko. No i pociągnij. Dobrze. Mhm. Nie. Ale że to, żem to zlamił. To nie mogę tego przecież na to skoczyć w taki sposób. Tu przecież nie skoczę. No Lara, idźże. Idźże tam. Że tak powiem. Małą apteczkę oczywiście. No tak w razie czego jakbym miał spaść. No. Moje zdolności już znacie, to wiecie, że bez apteczek ani rusz tutaj, dlatego szukam je cały czas i te sekrety są dla mnie dosyć istotne. No, chociaż tam ze względu też na to, że w tych sekretach przecież znajdujemy bronię. Dlatego też, chociaż nie używam na razie innych niż pistoletów.
O, ładnie. Ach, nie doleciał. Dobrze, że zapisałem. Szybko wczytujemy. I hopsa. Może teraz się rozpędzimy spokojnie. O, pięknie, pięknie. Nie! No tak. Hmm. Oczywiście nie mogło zabraknąć Lary nabitej na kolce. No nie mogło po prostu zabraknąć. I to pewnie jeszcze nie, nie raz w tym odcinku. Mm. No właśnie. No właśnie. Hopsaj. O. Może teraz? Tak jest. Udało się. O, jakaś czaszka. Zro- złowroga. O. No i od... No i znowu tym bugiem takim. Nie lubię tego, ale otworzyła nam się pierwsza brameczka. Jeszcze teraz drugą musimy yy, skwitować. I zapiszę sobie, bo mm, kolce. I teraz czas na górę zapisywać ładnie. A jednak udało mi się za nie wylecieć, mimo że tylko tak lekko sobie skoczyłem. Z tego co słyszałem, to jakiś tam yy, dinożaru już swoje szczeny odzywa. Więc może przydałoby się wyciągnąć tutaj gnaty. O właśnie. Dobrze. Dobrze. Zabity. Jeszcze pójdziemy zobaczyć, czy się tam ta brama nie otworzyła przypadkiem, yy, która nas tam prowadziła do... No tutaj jeszcze jedna jest do otworzenia. Yy, do, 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 do klucza do puszki Pandory bodajże. Tak się chyba nazywał ten artefakt magiczny, który Lara ma tutaj znaleźć. No i się tam chyba... No, zamknięte jest, więc możemy e, sobie spokojnie tutaj iść otworzyć drugą brameczkę.
Tak, zapiszmy sobie jeszcze. Ja was na chwilę opuszczę. Dobra, już jestem. Eee, włazimy tutaj na dół. Czas tutaj powybijać kolegów wilczków. No nie bij tego martwego znowu. Ech. Czekaj, jeszcze tutaj jeden jest. O. Wilki to jakieś A D H D mają. Dobra. Się udało. Więc teraz tak. Wyciągamy to coś. No to nawet się rzuca w oczy od razu, że tak jakieś ciemnawe jest. No to też raczej nie odsunę. Eee, ciemnawe jest i... No widać to po prostu. Rany, kto tu tak harczy? A zresztą... Jedziem, jedziem. Nie! Uff. Tak to jest, jak się chodzi po krawędziach. No dokładnie tak to jest. I tutaj... Coś jeszcze będzie? Hmm, tu jest jakaś dziura. Może dla pewności bym sobie właśnie w nią wpadł. Czekajcie, czekajcie. Tu coś chyba jest, ale z racji tego, że nie mogę z tym... Yy, pado, coś z tym pado nie mogę. Nie, nie wiem, co to jest za przycisk dokładnie. <laughs> Yy, nie jestem w stanie stwierdzić za bardzo, yy, co to jest za położenie. Więc teraz tak, spróbujemy tutaj. O, mówiłem, że coś tu jest. Apteczka. Shiftuj się i zbieraj to. I możemy iść dalej. Shiftuj, shiftuj. I będziemy skakać. Tylko trzeba się rozpędzić.
O, ładnie, nawet nie musiałem używać kontrola. W sumie to dobrze. Tutaj mamy wajchę numero uno. Znaczy sekundo. Mamy drugą apteczkę przy okazji. Dwie apteczki. Fajnie w sumie. Czyli tamta wajcha to była ściema. Chyba. A zobaczymy zresztą. No dokładnie, to była ściema. I teraz czas otworzyć ostatnie przejście. Zobaczymy, jak ono będzie trudne. To musimy iść, jeszcze sobie zapis. Zrobię, nie, apteczkę wystarczy, że sobie wezmę, tak jakby coś tutaj wyskakiwało. Teraz dopiero e, zapis. I teraz tak, tutaj nic, nic, tu już byłem, tu byłem, więc zostaje nam tutaj e, droga do przejścia. Mhm, wygląda mnie to podejrzanie. Co ja tu mam zrobić? Tutaj jest jakaś ścianka taka, która uniemożliwia mi przeciągnięcie y, tegoż klocka do zewnątrz. Czyli ja ten kloc musiałbym wepchnąć. No to dalej. Pchaj, pchaj, Lara. Jeszcze raz. Mi tutaj. O, ładnie. Tu mi się już widzę, że narysował drugi klocek, którego też trzeba będzie wepchnąć. No i proszę, zrobiło nam się e, przejście. Wow, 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 to jakaś dziura była. I również, no i znowu ten zbugowany moment, że one się otwierają i zamykają. Dobra. I zapis robimy. I sobie sprawdzimy, co jest na dole. No i właśnie do tego poczyniłem wcześniej zapis. Okej. Czyli tu już zrobiliśmy czyściusieńko. Idziemy po klucz. Część klucza właściwie. Tak jak mówiłem, puszki Pandory, czy to tam... Jak to się tam zwało.
A to jest dopiero część tego klucza. I tak naprawdę... Chyba potem będziemy zbierać jeszcze dalsze e, części tegoż... Ym, no tego klucza, no. Tego, tego kręgu. Tutaj musimy uważać, bo tutaj strzałki dobrze, że nie zatrute chyba. O, trafiła mnie jedna, no nie. No nie. I zapisz. Save. Ok. I teraz mamy na wprost. Ale to tak jakby za proste trochę było. Szczerze powiedziawszy. Jakieś trupy. Take'nąłem. No i oczywiście zawaliło się część e, świątyni, czy, czy... No to tak, to jest świątynia, bo to jest Temple of Quebec. I się zawaliła część. Pak, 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 pak. Strzelam tutaj. W... Nie mam. Nie, no myślałem, że coś tu może z tym... Skoro to jakaś świątynia, to może to jest jakiś kapłan, który by tutaj powinien ożyć, jak ruszyłem to. On tymczasem widzę, że nawet nie ma ochoty do mnie podejść. Dobra, więc w takim razie spróbujemy przejść sobie... Tamtędy na pewno nie, bo się zawaliło. No, spróbujemy sobie przejść yy, tą bramą tutaj. Tylko czy ona się otworzy? O, otworzyła się. Ciekawe, ciekawe. Powiem szczerze. Czy tutaj jakieś zwierzę jeszcze na mnie czeka? Nie, jedynie waląca się yy, świątynia. Tutaj wszystko pozamykane, więc jedyne wyjście to jest, zdaje się, że na wprost. I tak też chyba jest. I skaczemy do wody. Ło, jakiś facio. A on co, w nas strzela jeszcze gnojek. A to niedobry pan. Trzeba go chyba zabić. Tylko daj mi wyjść z tej wody, pajacu. Weźmiemy sobie apteczkę. Bo już bym nie wyrobił. I teraz czas na mój ruch. O, trafia we mnie nawet jak obroty robię. Dobra, trzeba tutaj po prostu się ruszać dużo, to on średnio daje radę, widzę, z tym celowaniem. Nie, do wody nie! Ej, Lara, Lara.
No, przestań we mnie strzelać. Wyłaź i możemy strzelać ponownie. Zobaczymy, co teraz powiesz, gościu. O, leży się, tak? Jeszcze wstajesz? Gościu. Masz. No dobra, no to chyba pokonałem tego typa. Myślę, że to jest koniec odcinka. Tutaj niech się filmik jeszcze zakończy, a ja was żegnam.
Well, you have my total attention now.
Na razie.
I'm not quite sure if I've got yours, though. Hello?
I'll heel and hide you to a barn door yet.
Of course.
You and that driveling piece of the Scion. You want to keep it so bad, I'll harness it right up your...
Wait. We're talking about the artifact here?
Damn straight we are, right up.
Hold on. I- I'm sorry. This piece, you say. Where's the rest?
Miss Natla put Pierre DuPont on that trail.
And where is that?
Ha! You ain't fast enough for him.
So you think all this talking is just holding me up?
I don't know where his little jackrabbit frog legs are running him to. You'll have to ask Miss Natla.
Thank you. I will. Relocated now to Saint Francis's Folly, new temptations torment me. Rumour amongst my fellow...
Rumor amongst my fellow brothers is that entombed beneath our monastery is the body of Tihocan, one of the three legendary rulers of the lost continent Atlantis, and that with him lies his piece of the Atlantean Scion, the pendant divided and shared between the three rulers, which curbs tremendous powers. Powers beyond the Creator himself. My toes sweat at such possibilities, lying so close to my mortal self. Each night, I beat myself rid of these fantasies, but it is indeed a test.
Pierre, you litterbug.